Co jakiś czas w mediach pojawiają się tak zwane paragony grozy, które pochodzą gdzieś tam z różnych miejscowości wypoczynkowych. W tym roku ja byłem nad morzem i sprawdziłem dla Was ceny, jakie można znaleźć w różnych restauracjach, barach, a także w sklepach i nawet na straganach. Na wstępie bardzo dziękuję jedynej naszej patronce, pani Marii, za okazane nam wsparcie. No i oczywiście pozostałych zachęcam do pójścia w ślady pani Marii. Najbardziej zaskoczyło mnie to, że na przykład y, taką prozaiczną rzecz jak namiot plażowy można nad morzem kupić taniej niż w Krakowie. Namiot plażowy w Krakowie kosztował osiemdziesiąt dziewięć złotych, natomiast nad samym morzem już kosztował osiemdziesiąt cztery złote. Daję Wam tutaj zestawienie cen, jakie udało mi się znaleźć nad morzem. Ja no, nie wszystkie ceny udało mi się porównać z tymi krakowskimi. I tak na przykład już wspomniany namiot plażowy nad morzem kosztował osiemdziesiąt cztery złote na takim namiotowym stoisku przy głównej alei prowadzącej na plażę. Pizza w tym samym miejscu, taka trzydziestopięciocentymetrowa, kosztowała trzydzieści trzy złote średnio. Były pizze tańsze, były pizze nieco droższe. Akurat w tym miejscu chyba żadna z nich nie przekraczała ceny czterdziestu złotych. Zestaw obiadowy, taki zupełnie chyba najtańszy w całej miejscowości, który składał się z gołąbków i jakiejś zupy, kosztował dwadzieścia sześć złotych. Kawa w dużym kubku dwieście pięćdziesiąt mililitrów kosztowała osiem złotych. Jedna gałka loda, ale taka naprawdę solidna, kosztowała sześć złotych. Lody tajskie to już naprawdę porcja bardzo duża, mega porcja, kosztuje nad morzem czternaście złotych. Butelka piwa yy, Namysłów cztery złote. Myślę, że to akurat dałoby się w Krakowie kupić taniej, ale nie wiem, jaka jest aktualna cena. Masło w sklepie kosztowało dziesięć złotych, natomiast gdzieś tam podobnież o złotówkę taniej jeszcze gdzieś to można było kupić. Jajka wiejskie, złoty dziesięć na straganie. Chleb razowy słonecznikowy, półkilogramowy bochenek sześć pięćdziesiąt.
Bagietka dwieście pięćdziesiąt gram, cztery złote i dziesięć groszy. Woda cisowianka niegazowana w butelce półtora litrowej dwa złote pięćdziesiąt groszy. Woda cisowianka niegazowana w butelce półtora litrowej dwa złote i pięćdziesiąt groszy. W takiej samej butelce woda muszynianka trzy złote i pięćdziesiąt groszy. Frytki belgijskie z sosem dwieście pięćdziesiąt gram za dziesięć złotych i takie same frytki z takim samym sosem, tylko trzysta gram, trzynaście złotych. I to tyle z tych cen, które udało mi się gdzieś tam znaleźć i zapamiętać oczywiście. Tak myślę, że to wcale nie jakieś kosmiczne ceny. Ja byłem nad morzem w okolicach Dębek, natomiast kolega był w Ustce i napisał też na swoim profilu na Facebooku, że ceny za taką rybę zwykłą z frytkami i z surówką, taki zestaw średnio między trzydzieści dziewięć a czterdzieści pięć złotych w barach i smażalniach można zakupić. Co ciekawe, wracając nad morza do Krakowa, kolega zatrzymał się w Licheniu i tam udał się do baru, ale on tam nie chciał nic jeść, tylko chciał sobie kupić coś innego. Natomiast zauważył, że ktoś z klientów wcześniej zamówił sobie mały filet z dorsza z frytkami i surówką, czyli taki standardcik. I wiecie, ile kosztowała taka frajda w Licheniu? No, kosztowała siedemdziesiąt dwa zeta. Także w temacie paragonów grozy to muszę was uspokoić, nad polskim morzem nie jest znowu aż tak dramatycznie. Ja byłem akurat w takiej miejscowości, no, mało uczęszczanej, no, pewnie gdzieś tam w tych większych miejscowościach wypoczynkowych te ceny są nieco wyższe. Natomiast chyba to nie jest nic takiego strasznego i nie jest tak, że na każdym kroku trzeba się trzymać za portfel. Jak ktoś chce, to na pewno w taki sposób oszczędny jest w stanie te wakacje sobie nad morzem zapewnić.
Ciekawe bardzo, dlaczego tak się dzieje, że, że epatują nas tutaj w tych mediach głównego ścieku co chwilę jakimiś takimi wstawkami z paragonami grozy i, i z czego to wynika? Czy wynika to z tego, że, że po prostu media są głodne jakiejś sensacji, czy jest to zaplanowane działanie, które ma na celu obrzydzić Polakom wypoczynek nad polskim morzem? No i może nie tyle tylko nad polskim morzem, co w ogóle w Polsce, sugerując, że na przykład w czasy zagraniczne mogą nas kosztować taniej. No jak wiadomo, czas, w czasy zagraniczne wspierają biznesy zagraniczne, natomiast w czasy spędzone w Polsce wspierają te biznesy, które działają w Polsce. I może tutaj jest właśnie pies pogrzebany, że chce się wytransferować te pieniądze gdzieś na zewnątrz. Po co Polacy mają wydawać pieniądze w Polsce, jak mogą spokojnie wydać te pieniądze gdzie indziej?